A wie pani co? Moja Stefcia jest bardzo zdolna, a jak pięknie pisze wypracowania. Stefciu, odrobiłaś już lekcję?
Jasne, mamo.
A co miałaś zadane?
A napisać własnymi słowami opowiadanie o czerwonym kapturku.
To przeczytaj.
Pogina kaptur przez rewir na miejscówkę do starszej Jareckiej. Pokitrane ma po kieszeniach trochę many i jakiś szamunek. Wyczaił ją wilk wypas i ściemę jej z klatki odstawia. Ela sztuka, i gdzie się idziesz ustawić? Wybiłam się z hawiry i chatam się z tym towarem do starej ojca. Wilk skumał akcję w moment i między brukami skrót na miejscówkę do starej Jareckiej wykmienił. A po drodze zdążył jeszcze bucha ściągnąć z rajterami. Piepi Jarecką hajs jej z szuflad powyjmował, co by na zioło starczyło. Jepi się na wylo i ściemę odstawia. Moment i laska w czerwonej bluzie też ustawia się na miejscówkę. Patrzy na babkę i nie ogarnia schematu. O, lol, babka. Melanż jakiś był, że każe mi uszy trochę przydużować, to może ja za dużo smażyłem. A wilk zajawkę już taką załapał, że wpiepi w moment kaptura i fazę na wyże dalej odstawia. Nagle psy wybiły się do hawiry Jareckiej i w moment skatowały wilka za ustawienie na legalu. Klimę z podwórka zdążył jeszcze pozdrowić. HWDP! Krzyknął i zszedł ze świata z rozpit w bębnach. Psy kaptura i babkę wywlekły z bebeku i razem z wilka do baru po krewce ściągnęły.
Kozasz bryłkę z bredzie? Stefciu, mój Boże, jakich ty słów używasz? Czy cię kompletnie po pip doliło? Słyszałaś? Żebym ja pip mać używała takich słów? Sama to napisałaś?
Nie, Józio mi pomagał.
Józiu, Józiu, to ty jej to podyktowałeś?
No, ja.
Ty tylko jesteś? Hipisem czy skater?
Ja man!
Słowem pić, ale Stefciu, no. Wybacz mi, ale to nie tak leciało. No. To tak było. Śmigała krasna kanioła przez las na hawirę do Horobki Jareckiej.
Śmigała, śmigała, śmigała.
Stachała ze sobą pół bańki maryszki i skorupiaki. Przypilała ją git wilk multirecydywa.
Oho!
Zapaka i taki kidzej. Gdzie się byłaś, lala? A z gredy kazali mi herotce ereckiej szamańska zatargać. Na to wilk polasa na hawirę, obszamał herotkę, pip się na kojo i komaronek świruje. Wjeżdża krasna kanioła. A na co ci takie niekiepskie patrzały? A żebym mogła gitniej na ciebie filować. A na co ci takie niekiepskie supara? A żebym mogła gitnie do ciebie nawijać. A na co ci takie niekiepskie tryby? Żebym cię mogła gitnie obszamać. Obszamał więc krasną kaniołę i dalej kameruje. Wtem wjeżdża cwel gajowy z kiwerą na plecach. Wygonił fesznyta na samarze, wytargał herotkę erecką i krasną kaniołę. I razem marowanie dykkę opalili. To tak było.
O święta panienko!
A ja tylko soli przyszłam pożyczyć.
Ta, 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 ta. Pa, ta, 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 ta.
Zwycięzca śmierci, piekła i szatana.
Australijski filozof z XVI wieku na trzy litery. Pierwsza H, ostatnia J. Hej? Nie. Hyj? Nie. Oj, nie. Trudne to trudne. Mamo, kup mi bułkę z serem.
Bułkę z serem. Dobrze.
Co dzisiaj na obiad?
Schabowe.
Co dzisiaj na obiad?
Schabowe.
Co dzisiaj na obiad? Głucha jesteś, do lewej koloka jest!
Przecież to trzeci raz mówię, ty stary, że schabowe!
Australijski filozof to...